Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozgrywamy pojedynek wewnątrzklubowy. Tym razem wybrałem zespół Paris Saint-Germain. W sumie było siedem limitek, ale jak kojarzycie, dwa razy był Mbappé, więc jedna jest nam niepotrzebna limitka. Tak więc mamy Mbappé, Verratti, Buffon, Draxler, Cavani, no i oczywiście Neymar. dziesięć saszetek. Startujemy, zobaczymy, kto z klubu francuskiego zagra w wielkim finale. Miejmy nadzieję, że będzie dużo kart. W sumie jest nawet o jedną kartę więcej niż normalnie, bo powinno być sześć, a mamy siedem. No i zobaczymy, ale tutaj nie widać ani jednej karty z Paris Saint-Germain. Więc odkładamy i szukamy dalej. Ktoś się tutaj nam pojawił. Mamy Neymara. Neymar na razie wychodzi na prowadzenie. Tutaj już nie ma nic więcej. Juventus. Nawet dwa razy. No i nie ma więcej kart z Paris Saint-Germain. Kogo mamy tutaj? Jakaś jedna karta gdzieś jeszcze powinna być. Czy tutaj jest o jedną mniej? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tak, nic nie jest sklejone, tak więc moi kochani, tam było siedem, tutaj pięć. Wyrównały się te liczby. Paris Saint-Germain nie było w środku. Natomiast w tej saszetce też nie ma. Jesteśmy w połowie. I na razie tylko nam Neymar wpadł. Ale myślę, że to nie koniec. I jeszcze jakiś zawodnik tutaj powalczy z nim. W tej saszetce również nic. No, tutaj chyba też jest więcej tych kart. Popatrzcie. Jak w jednej saszetce jest siedem, tak w innej pięć. Tutaj nie ma. Więc kolejna saszetka bez karty Paris Saint-Germain. Trzy już tylko do końca. Na razie tylko na horyzoncie nam widnieje Neymar.
No i na razie nie chce się to zmienić. Ponownie nie ma karty zespołu Spark de Prince. Może teraz. Spartak, Schalke, Henderson. No i tutaj też nie ma. Mam nadzieję, że teraz żadnego psikusa nie zrobi inny zawodnik, bo wtedy byłaby musiała być dogrywka. Rabiot, nie ma go na limitce. Tutaj Barcelona, Boca, no jest Cavani. I tutaj Schalke, więc jednak jest dogrywka pomiędzy tymi dwoma zawodnikami. Więc no będzie ciężko, żeby wyłonić zwycięzcę. Mam tutaj saszetki, pięć sztuk. Jeżeli się nie uda trafić ani tego, ani tego, wtedy zrobimy inaczej to. Barcelona, ale Paris Saint-Germain nie widać. Tutaj znowu mamy siedem kart w saszetce. Dziwna sytuacja. Trzy saszetki i co chwilę siedem kart. Tutaj nie ma. Wpada, ale Rabiot. Dwie do końca. Też nic nie ma. No i jeżeli teraz nie będzie, to zrobimy taki szybki numer. No i nie ma. Jest Lo Celso, ale akurat zawodnika ani Neymara, ani Cavaniego nie było. A więc moi kochani, ja teraz zrobię tak. Odwracam karty i wybieram dla każdego po jednej. Ten, kto będzie miał wyższą liczbę, sumę tych punktów, to wygrywa. Mamy tutaj kartę dla Cavaniego i mamy kartę dla Neymara. Na górze mamy wspólną liczbę dwieście dwadzieścia cztery, dwieście trzynaście, czyli wygrywa Cavani. I to Cavani zagra dla Paris Saint-Germain w wielkim finale. To by było na tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!